Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest Morze Studów, videoblog o tematyce LEGO. Dziś, jak wcześniej zapowiedziałem, ponownie wgłębimy się w świat fantastyki, choć tym razem całość odbędzie się w trochę innej oprawie. A Castle nie będzie jedyną atrakcją tego odcinka. Tak więc zaczynajmy. Pod koniec dwa tysiące siódmego roku do sklepów w U S A trafiły limitowane zestawy serii Castle Fantasy Era. Pierwszy z nich to Okręt Szkieletów. Set nie prezentował sobą żadnych specjalnych walorów czy części. Ot taka wariacja na temat serii, ciekawostka, która nie przyciągnęła specjalnie mojej uwagi. Wszystkie jej walory można scharakteryzować kilkoma słowami. Charakterystyczne pudło, żagiel, szkielet z brodą, no i kule Bionicle jako pociski katapult. Drugi zaś stał się szybko ikoną całej serii i doczekał się tak wielkiej popularności, że na początku dwa tysiące ósmego roku ukazał się w formie pełnoprawnego zestawu wraz z wieloma innymi setami opowiadającymi historię walk krasnali z orkami czy też karłów z trollami. Mało kto jednak zdaje sobie sprawę, iż krasnale i trolle zostały już zaplanowane na początku dwa tysiące siódmego roku. Mało kto wie, że dowód na to znajduje się w każdym katalogu na pierwszą połowę dwa tysiące siódmego roku, już na obrazku zapowiadającym nadejście tej serii. Tak jest! Możemy tam z łatwością odnaleźć trzy duże trolle, a jak ktoś jest bardziej spostrzegawczy, dostrzeże też krasnala. A skoro jesteśmy już przy krasnalu, nie pozostaje nam nic innego jak...
Krasnoludzki lud.
Tak więc ponownie zaczniemy od zestawów prezentujących nam krasnale. Nie są one aż tak liczne jak te poświęcone ludziom czy szkieletom, a są to kolejno siedem zero cztery osiem Troll Warship. Set ten jest co prawda bardzo rozbudowany, jednakże posiada jedynie jednego przedstawiciela krasnali, więc opiszemy go dokładniej w odcinku następnym. siedem zero cztery zero Dwarf's Mine Defender. Niewielki set przedstawiający krasnala w machinie oblężniczej, starającego się obronić kopalnię przed wrogiem, to jest dwoma trollami.
No i siedem zero trzy sześć, czyli wspomniana już wcześniej kopalnia krasnali. Set wręcz perfekcyjny i trudno jest tu wymienić wszystkie jego zalety. Wspaniałe, długie tory, wagoniki, zamknięty, lecz nadal interesujący sposób przenoszenia kruszcu. Liczne złote i srebrne kryształy, wyśmienite wyposażenie, trole w niby tymczasowych, prototypowych, a jednak moim zdaniem o wiele lepszych hełmach. Nic dodać, nic ująć. A nie wspomniałem tutaj o najważniejszym, czyli o wspaniałych i różnorodnych figurkach krasnali, o których więcej już za chwilę. A na sam koniec zaś wspomnę jeszcze o bijącym rekordy popularności Battle Packu Krasnali, który zawiera pięć krasnoludzkich minifigów, akcesoria i tyle. Jak już wspomniałem, podstawową zaletą krasnali jest ich różnorodność. Osobiście nieraz zdarzyło mi się robić uwagi z serii. Po co mi dziesięciu rycerzy? Przecież i tak nie użyję wszystkich moców, a są tacy monotonni i podobni do siebie. W przypadku krasnali nie sposób jest czegoś takiego stwierdzić. Żeby już nie wspominać o takich oczywistościach jak różnorodne torsy i główki, możemy wyróżnić tutaj dwa rodzaje hełmów w trzech kolorach oraz trzy rodzaje bród. Brązową z małymi warkoczykami, osobiście moją ulubioną, jak i taką z dwoma dużymi warkoczami z przodu i jednym z tyłu, zarówno w kolorze rudym, jak i czarnym. Owe hełmy zaś dzielimy na takie ze skrzydłami i bez skrzydełek, a występują w kolorach złotym, miedzianym i srebrnym. Jak przy tylu możliwościach można nie mówić o różnorodności? Mówiąc o krasnalach, nie możemy również zapomnieć o ich wyposażeniu, takim jak dwustronne topory, młoty bojowe, młoty kowalskie, czy też wspaniałe okrągłe tarcze. Podsumowując, krasnale to według mojej subiektywnej oceny najwspanialsza kreacja serii Castle Fantasy Era. Poza tą, którą opiszę w szóstym odcinku, i naprawdę trudno skonstruować z zaproponowanych nam elementów brzydkiego karła. Minifig tygodnia. Zostałem przez jednego z was upomniany, że, cytuję, zjadłem minifiga tygodnia. Prawda jest dość smutna. Nie potrafię oceniać minifigów z tej serii. Dlaczego? Przekonajcie się sami. Przed wami kolejny minifig Krasnolud. Zwróćmy uwagę na jego perfekcyjne wykończone elementy. Ta wspaniała broda, ten niesamowity hełm, powalające nóżki. Tak, ten minifig otrzymuje ode mnie jedyne tysiąc na sześć możliwych punktów.
Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodziło i nie będziecie mieli mi teraz za złe tego, że nie oceniam minifigów tej serii. Kontynuując, zostałem zapytany przez jednego widza o to, czy nakręciłbym cykl dotyczący serii C I T. Odpowiedź brzmi następująco. Seria ta jest zbyt obszerna, bym mógł ją opisać, czy tam zamknąć w kilku, czy nawet kilkunastu odcinkach, a moja wiedza na jej temat jest zbyt mała, a nie chcę niczego opisywać yy, pobieżnie. A teraz nowość. Obrazek tygodnia. Postaram się, żeby dział ten był kontynuowany w następnych odcinkach. Autorem tego obrazka jest Kukus. Jeśli chcecie szybciej otrzymywać informacje o takich obrazkach i animacjach, wejdźcie na jego kanał i subskrybujcie. Podczas gdy my przejdziemy do prezentacji ciekawych mocy.
A na koniec pogratulujmy Bardowi wyróżnienia. Gratulujemy ci, Bardzo!
Błąd krytyczny. Wykryto włamanie się do systemu. Błąd krytyczny. Wykryto włamanie. Nobody summons Gaskie.
Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie na maila, a my widzimy się w następnym odcinku Morza Studów.